Pozwólcie, że wpierw w ramach takiego zakończenia też tych rekolekcji, które do tej pory były tutaj w ośrodku Ogniska Miłości, powiem taką anegdotę do tych, którzy uczestniczyli w tych, w tych rekolekcjach, żeby tak na zakończenie, żeby był taki akcent. Mianowicie, jeżeli mówimy o przyjściu Pana Jezusa i, i, i takiej chęci zobaczenia Go, to tak kiedy układałem te rekolekcje i myślałem o tym temacie, który był ujęty na plakacie, co powiedział mi Zacheusz, tak, co powie, co powie mi Zacheusz, co powiedział, po, powie mi Zacheusz, co powie mi Zacheusz, to taką pierwszą wiadomością, jaką odczytałem żartobliwie od Zacheusza, to Zacheusz pewnie by powiedział, że nie musi skakać po drzewach, żeby zobaczyć Jezusa. W sensie wyobraźcie sobie tego Zacheusza, który był poważnym, poważnym człowiekiem, poważnym, bo był zwierzchnikiem celników i to nagle taki poważny zwierzchnik wchodzi na drzewo i łazi po drzewach. Nie wiadomo po co. Nie? W sensie, że taki poważny człowiek, nie wiem, czy można sobie wyobrazić, nie wiem, jakiegoś, no akurat z posłem, no to łatwo sobie wyobrazić, że łazi po drzewach, ale może no właśnie takiego poważnego człowieka, który wchodzi na drzewo, żeby zobaczyć Jezusa. I myślę, że Zacheusz, gdyby miał nam cokolwiek powiedzieć takiego bardziej dotyczącego Pana Jezusa, to naprawdę nie musisz takich rzeczy dokonywać. W sensie, że Jezusa można zobaczyć w różny inny sposób. W jaki? W jaki to odpowiada właśnie ta Ewangelia? My ją mamy od dwóch dni, więc ją trochę na różny sposób próbujemy wycisnąć coś z niej. A przede wszystkim to, co się wydarza, to przede wszystkim taka wizja biblijna, wizja świata. Zobaczcie, że ten biblijny świat, który sobie był taki wyobrażalny, no to właśnie przez pryzmat takiego pół, półkolistej, jakiegoś półkolistego obszaru, w którym różne rzeczy mogą się wydarzyć. I to trochę pobrzmiewa w słowach Jezusa, chociaż może nie bezpośrednio, ale, ale w, tych, w tym opisie tych znak, znaków na słońcu i księżycu i gwiazdach, to co będzie działo się na ziemi, to właśnie taka wizja świata trochę, trochę się przebija. Co się dzieje wtedy, kiedy pojawia się w nas strach? W jaki sposób możemy zareagować? Już pomijając kwestię tego, czy rozróżniamy strach od lęku, bo tego się nie będziemy czepiali, ale kiedy pojawia się w nas strach, to jest takie uczucie, które do końca nie jest przyjemne, prawda? To nieprzyjemne uczucie może doprowadzić nas do takiego momentu, że zareagujemy na nie w sposób paraliżujący. Strach może w nas tak zadziałać, że będziemy robili rzeczy, które normalnie nie są racjonalne, nie? Tak samo jak ten Zacheusz, nie, wchodzący na drzewo, to nie było do końca racjonalne zachowanie. Nie możemy, może w nas tak podziałać strach, lęk, że będziemy sparaliżowani albo w jakiś sposób nieracjonalnie się zachowywać. Natomiast to, co strach może w nas zrobić, to dać nam dużo nadziei. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że kiedy To ksiądz, jeden z księży opowiadał taką, taką miał przykład na, na ukazanie lęku, co może zrobić z nas lęk. Mianowicie, że kiedy jedziemy samochodem, jedziemy, ten samochód jest taki już dawno nie był w przeglądzie, może trochę nie domaga i byśmy nie jechali tym samochodem sto czterdzieści na godzinę na autostradzie, to jeżeli lęk się w nas pojawia, to on słusznie się pojawia. Dobrze, że w ogóle się pojawia, bo on staje się naszym obrońcą. Lęk wtedy staje się takim dobrym, dobrym podpowiadaczem nam, nie? Że chłopie, weź zwolnij trochę, bo może ten samochód ci się rozklekotać i wtedy nie będzie wesoło. I wtedy lęk, który się w nas, strach, który się w nas pojawia, on jest dobrym doradcą. On nie jest wcale, nie jest wcale po to, żeby nas jakoś zgubić, tylko żeby nam doradzić. Chłopie, zwolnij trochę, bo możesz się wykoleić, nie? Tam zakręt, może, może nie ta pogoda, więc ten lęk może być nam potrzebny wręcz. Może na, może na nas zadziałać yy, orzeźwiająco, w sensie wybijać z nas jakiegoś takiego letargu. I ten strach wcale nie musi być taki, taki zły, jak go malują. Jasne, że można go kopnąć w kolano i powiedzieć mu siedź cicho. Nie, strachu mu. <laughs> Raczej nie, nie, nie ten, nie. Raczej się nie przestraszy. <laughs> Lęk jest trochę może bardziej sprytny od nas. Ale to, co, to, co Jezus podpowiada jako remedium na lęk, to przede wszystkim taki, taką nadzieję, którą w nas lewa. Ta nadzieja nie jest bezpodstawna, bo, bo jeżeli wyznajemy, wierzymy w to, że Bóg trzyma ten świat w swoich rękach i właściwie wszystko, co na tym świecie się dzieje, jest teologiczne, w takim rozumieniu, że ten, to Pan Bóg stworzył ten świat i On go podtrzymuje w istnieniu. Gdyby chociaż na chwilę przestał go mieć w, w, w swoich dłoniach czy w swoim wzroku, na chwilę przestałby na niego patrzeć, to ten świat przestałby istnieć. I dlatego możemy mieć taką sobie nadzieję, która ten lęk będzie przezwyciężała. I będzie patrzyła na niebo. To, co możemy robić, to możemy patrzeć na niebo. I stamtąd przychodzi nasze odkupienie. W takich momentach, które może nie są dla nas jakieś przyjemne najbardziej, no, jakbyśmy widzieli różne dzieła na, na słońcu, księżycu i gwiazdach, a jeszcze do tego ludzie, którzy są wokół nas, by panikowali, no to nam by się to udzielało, nie? Naturalnie. I dlatego warto o co zadbać, co, o czym mówi Jezus, a mianowicie o twoje serce. Żeby ono nie było ociężałe na skutek obżarstwa, pijaństwa, trosk doczesnych. Zadbaj o swoje serce. To serce jakoś tak bardzo mi się kojarzy już z jednym przyjściem Pana Jezusa. Pamiętacie, jak po zmartwychwstaniu Pan Jezus spotyka uczniów w drodze do Emaus.
Nie? I oni tam ze sobą rozmawiają. Oczywiście oni go nie rozpoznali, dlatego że mieli serce obciążone czym? Lękiem. Że ich nauczyciel, ich Mesjasz został zabity. Zresztą opowiadają mu o tym, nie? Nie rozpoznali znaku jego przyjścia, bo ich serce było obciążone. A później co powiedzą? Czy nasze serca nie pałały, kiedy żeśmy z nim rozmawiali, nie? I kiedy wyjaśniał nam Pisma, czy nasze serca nie pałały? I jednak coś w tym sercu się takiego działo, że jednak Chrystus przebijał się przez to obciążone serce. Jakie jest remedium? To jest przede wszystkim taka troska Boga. Nie uważajcie na siebie. Przeczytajcie to z taką dużą troską. Uważajcie na siebie. Ojciec Joachim Badenik, jak umierał, jak jeszcze jak go pytano przed śmiercią, dużo przed śmiercią, od czego rozpocząć swoje nawrócenie, czy w jaki sposób stać się świętym, nie trzaskaj drzwiami. Nie trzaskaj drzwiami. Jeżeli chcesz rozpocząć takie swoje nawrócenie, to, to, to obżarstwo, pijaństwo, troski doczesne. Nie? To są te troski doczesne. Pierwsza rzecz, najbardziej prosta, to jest to, żeby stać się człowiekiem, nie trzaskać. No, nie przystoi człowiekowi, żeby trzaskać drzwiami. Zacheusz, to co robi Jezus, jeszcze wrócę do Zacheusza, dobrze go kojarzycie pewnie, nie tylko ci, którzy byli na rekolekcjach. To on na tym drzewie odzyskał swoje człowieczeństwo, w sensie Jezus dotarł do jego człowieczeństwa, pokazał mu, że on może być nadal człowiekiem, z powrotem człowiekiem, nie? Nawet jeżeli mu się ta droga jakoś rozminęła, jakoś tak odszedł od swojego człowieczeństwa, może stać się człowiekiem z powrotem. W sensie wróć do tego człowieczeństwa. Nie musisz łazić po drzewach. Zejdź z tego drzewa, z tego, co cię jakoś, e, jakoś zasłania, jakoś się wstydzisz czegoś, coś ciebie powstrzymuje. Nie, ten może jakiś lęk przed tym, co ludzie powiedzą. Nawet jeżeli ludzie powiedzą, jesteś grzesznikiem, tak jak do Jezusa powiedzieli, o Jezusie, do, do grzesznika poszedł gościnę. Stać się człowiekiem. To jest, to jest pierwsza rzecz, pierwsza rzecz w kierunku naszego nawrócenia. Żeby nasze serca nie były ociężałe, tylko żeby przebijało się wtedy, kiedy Pan Jezus będzie, będzie nas nawiedzał, będzie się nam objawiał, żeby nasze serca pałały. Że, że, żeby te nasze serce nie było obciążone, tylko żebyśmy rozpoznawali, że On z nami jest, że jest obecny, że, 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 że niejednokrotnie do nas mówi. I to wszystko naprawdę jest realne. To wszystko jest naprawdę realne.
Modlitwa w każdym czasie, ta modlitwa, o której mówi Jezus, to czuwanie, to jest po prostu nasze życie. To jest normalny stan chrześcijanina. Być w ciągłej modlitwie. I tu nie chodzi o spędzanie godzin na adoracji, co jest bardzo szlachetne, tylko chodzi o to, żeby mieć przeświadczenie, że moje życie spędzam w obecności Bożej. I cokolwiek się nie dzieje, to Pan Bóg jest przy mnie. Nawet jeżeli pójdę złą doliną, nawet jeżeli zboczę z mojej drogi, to Pan Bóg jest ze mną. Mogę mieć sobie w swoim sercu takie przeświadczenie i wtedy zła się nie będę lękał, bo będę miał nadzieję, którą pokładam w Bogu, który jak raz powiedział, to dwakroć to słyszałem. Wielokroć to słyszałem. Jasne jest tak, że na tej Ewangelii ani na tej Eucharystii cuda się nie wydarzą. Cuda się nie wydarzą, w sensie takim rozumieniu dziwactw, nie? W sensie takiej cudowności, która, która by miało wyglądać takie przyjście Pana Jezusa, że zaraz wyskoczy za tabernakulum. W ten sposób to się nie zadzieje. W żadnym wypadku. Być może, chyba że Pan Jezus sobie wybierze taką drogę, ale raczej prawdopodobne jest to, że przekona na nasze serce do tego, że On jest ciągle obecny. I to ta modlitwa to będzie właśnie chodzenie w Bożej obecności. Przeświadczenie o tym, że ta, ta nadzieja będzie mnie niosła, będzie mnie niosła, niosła aż do tego momentu, kiedy, kiedy będę mógł się z Nim zjednoczyć w niebie, bo o to chodzi w chrześcijaństwie. Żeby w końcu się z Nim spotkać twarzą w twarz. Do tej pory nie mogę, bo nie jestem na to przygotowany. Ale jeżeli jest, będę właśnie w ciągłej obecności, to ani lęk mnie nie będzie, nie będzie mnie, od, mnie odciągał od miłości, która jest w Chrystusie Jezusie. Tak jak święty Paweł pisał, nie? Nic nas nie może odłączyć od miłości, która jest w Chrystusie Jezusie. Ani to, co głębokie, ani to, co wysokie i co on tam jeszcze tam różnego rodzaju rzeczy wymienił. Będę miał w sobie takie mocne przekonanie, że ciągle jestem w obecności Bożej i nic mnie nie może od tego odłączyć, od miłości, która jest w Jego, w Jezusie Chrystusie. I to, co ma nastąpić, to jest ostatnie zdanie tej Ewangelii, to żebyśmy stanęli przed Synem Człowieczym. Myśmy na rekolekcjach mówili o łasce, jednym z imion łaski jest gracja. To to, że gracja ma w sobie coś pociągającego. Jak widzimy kobietę, która jest z gracją, każda kobieta jest z gracją, to na nas pociąga. Nie? I łaska ma w sobie właśnie taką, taką moc przyciągania. Bóg nas przyciąga do siebie. Nie? I miejmy nadzieję, że właśnie na tyle nas przyciągnie, że staniemy przed Synem Człowieczym. Nie wiem jak was, ale jak, jak ja myślę o tym, że będę mógł zobaczyć Boga twarzą w twarz, no to mnie to pociąga. Ja chcę już. Jakby mogli, no to niech mnie porwą już teraz, na tej Eucharystii.
Łaska jest pociągająca. Nie wiem jak wy, ale ja tę Eucharystię właśnie w ten sposób, w ten adwent chcę, żeby właśnie we mnie działała w ten sposób łaska, że ona będzie mnie pociągała do Boga. Amen.